Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w kolejnych rozmowach z kulturą po przerwie urlopowej. Dzisiaj moim i Państwa gościem w programie jest pan wojewoda warmińsko-mazurski, pan Artur Chojecki. Moje uszanowanie, panie wojewodo.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie wojewodo, praca, którą pan wykonuje, to jest nie praca, tylko to jest służba tak naprawdę. To nie jest związane z tym, że od godziny 7 do 15 pan pracuje, od poniedziałku do piątku, tylko tak naprawdę to jest 24 godziny na dobę. Ale nawet wojewodowie czasami muszą odpocząć, bo trudno żyć cały czas tylko i wyłącznie pracą. Panie wojewodo, jak pan spędził urlop?
No, tegoroczny urlop był specyficzny, jeśli można tak powiedzieć. Czasu i przyznam, że czasu na lekturę w okresie nie miałem, ponieważ cały mój urlop, a w tym roku to udało mi się wygospodarować 2 tygodnie tego urlopu, spędziłem na pieszej pielgrzymce na Jasną Górę. Więc miałem okazję rzeczywiście oderwać się od codziennej pracy, od codziennych obowiązków, ale wysiłek związany z codzienną marszrutą po około 30 kilka do 40 kilometrów, no, to był rzeczywiście wysiłek fizyczny. Trochę miałem okazję wyczyścić głowę, jeśli tak można powiedzieć, nabrać takiej, powiedzmy, trochę dystansu do siebie także, ale przede wszystkim takich duchowych sił nabrać do tego, żeby no, podjąć kolejne obowiązki i móc dzisiaj także tę służbę, jak pan dobrze określił, funkcję, którą sprawuję, móc spełnić ją w pełni dyspozycyjny.
Jak dobrze rozumiem, to była ta pielgrzymka, która zakończyła się na Jasnej Górze, tak? Bo to były 30-lecie, tak? Spotkań Światowych Dni Młodzieży.
Akurat tej rocznicy, tak, to była rzeczywiście, to jest 30. rocznica od Światowych Dni Młodzieży w Częstochowie w 1991 roku, w których zresztą miałem okazję jako młodzieniec uczestniczyć także, ale no pielgrzymka rzeczywiście taka doroczna, zresztą 38. już chyba warmińska pielgrzymka na Jasną Górę, z Gietrzwałdu na Jasną Górę, 13 dni marszu.
Panie wojewodo, to jak te 13 dni marszu pańska żona Agnieszka, tak, jeżeli mogę tutaj zdradzić imię żony pana wojewody, trzech synów i córka, jak oni to przeżyli te 13 dni, te kilometry?
Muszę powiedzieć, że bardzo mi kibicowali. Namawiałem synów na pójście ze mną, ale no,
No to jednak to są...
trochę się i oni obawiali i ostatecznie nie zdecydowaliśmy się na ten wariant, ale tutaj z Olsztyna bardzo mi kibicowali w tym marszrucie i czułem to, że mam wsparcie.
Ale jestem przekonany o tym, że nie tylko pan spędza urlop na pielgrzymce, ale również, nie wiem, lubi pan jeździć nad jezioro, w góry. Jakie są pana ulubione miejsca?
Ja w tym roku pozostali, no mówię, pielgrzymka, a później jakieś takie chwytanie jeszcze dzień, dwa, trzy tutaj w regionie, bo ja zawsze powtarzam, że no po co z Warmii i Mazur wyjeżdżać, jak tutaj mamy kurorty, tutaj mamy wszystko.
Wszystko.
Nawet tak anegdotycznie powiem, że czasami jak dzieci i synowie narzekają w wakacje, że się nudzą, to mówię, słuchajcie, rzadko które dziecko w Polsce ma taką okazję, że budzi się rano i się zastanawia, nad które jezioro się dzisiaj wybiorę. I oni tak właśnie mają, więc w tym roku tak, ale co roku staramy się chociaż na chwilę w góry wyskoczyć, bo ja, moja żona zresztą także, bardzo lubimy tę formę spędzania wolnego czasu. Mamy takie swoje miejsca, czy to w Pieninach, Szczawnica, Krościenko, te miejsca, czy nawet w Tatrach Wysokich. No, to może jest dosyć banalne, ale lubimy.
To takie hobby pana wojewody, spacerowanie, chodzenie po górach, tak powiem kolokwialnie.
<laughs> Tak, tak.
Ale tutaj mam jeszcze jedną taką rzecz. Zapytam się pana wojewody. Pan wojewoda lubi sport, ale z tego co wiem, to takim ulubionym sportem to jest tenis stołowy. Jak pański topspin? Czy pan lubi grać backhandem, który jest lepszy, forehand, backhand?
No tak, no, moim atutem zawsze było to, że jestem, jeśli chodzi o granie w tenisa stołowego, jestem leworęczny, więc to zawsze trochę myliło <laughs> przeciwnika, ale rzeczywiście Też w latach szkolnych trenowałem trochę tenis stołowy i no to jest taka rzecz, która pozostaje.
Duży handicap, tak.
Bo dzisiaj, kiedy rzadko niestety, nad czym ubolewam, ale jak zdarza mi się stanąć przy stole, to wiadomo, już szybkość nie ta, już różne rzeczy szwankują, ale ruchy pozostają takie same i zawsze to sprawia mi dużą radość, zwłaszcza teraz, kiedy jeszcze widzę taką podobną pasję u mojego najmłodszego syna, który także lubi grać w tenisa i kiedy tylko jest taka okazja, to staram się to robić.
Przypominają się wszystkie. To mogę powiedzieć w ten sposób, że no, mogę tak powiedzieć, że za naszych czasów, bo jestem w sumie rówieśnikiem pana wojewody, mieliśmy komu kibicować, tak? Leszek Kucharski, świętej pamięci Andrzej Grubba. No teraz trochę ten nasz sport, jeżeli chodzi o tenis stołowy, troszeczkę, no nie ma idoli. Wiadomo, że idole ciągną dyscyplinę sportu do góry, również powodując zainteresowanie wśród młodych ludzi. Teraz trochę jest tego mniej. Zapewne pan wojewoda oglądał Igrzyska Olimpijskie, no ale tam no niestety dostrzec naszych tenisistów stołowych było ciężko.
No choć dziś mamy w naszym regionie bardzo utytułowane drużyny i chociażby wcześniej drużyny z Ostródy bardzo dobrze sobie radziły w polskiej lidze, ale no aktualnie teraz mamy mistrza Polski w naszym regionie, jeśli chodzi o Ligę Tenisa Stołowego. Dekor Glass Działdowo to jest aktualny mistrz Polski. Sezon czy dwa sezony temu zdobyli Puchar Europy. Więc regionalnie mamy się czym pochwalić. Zgadzam się, że może nie ma takich idoli rozpoznawalnych na miarę właśnie Andrzeja Grubby, który no właśnie dla mnie był idolem,
Dla mnie również.
czy Leszek Kucharski. Rzeczywiście tak, ale na poziomie regionalnym także możemy taką pasję do tego sportu krzewić i mamy się do kogo odwołać.
To kolejne pytanie z takich bardziej osobistych pana wojewody. Pan wojewoda gotuje?
No, może to za dużo powiedziane, aczkolwiek w mojej rodzinie mamy kilka takich ustalonych zasad i no, mam także swoje role, swoje, powiedziałbym, potrawy.
A ulubiona potrawa?
<laughs> No, przez wiele lat taki mieliśmy rytuał rodzinny, że w sobotę przygotowywałem dla całej rodziny oczywiście, ale przede wszystkim tutaj z myślą o synach pizzę. <laughs> Własnoręcznie, znaczy w sensie takim, że z własnoręcznie zrobionym ciastem, no i z całą tą oprawą, która jest z tym związana.
Czy taka kuchnia internacjonalna tak naprawdę, nie tylko polska, ale...
Tak, no już, no bo oczywiście tradycyjnego polskiego kotleta schabowego również usmażę, przygotuję gulasz, jeśli potrzeba, ale mówię, no to jest jakby taka rzecz, którą także moi synowie chwalą, <laughs> więc mówię o tym przede wszystkim.
Czyli na pizzę nie chodzą do żadnej restauracji, pizzerii, tylko <laughs> przygotowuje tą pizzę najlepszą tata.
Tak, choć nie ukrywam, że w ostatnich latach to trochę rzadziej mi się to udaje niestety.
Ale to tym bardziej jest pewien sposób, tak jak pan wojewoda powiedział, rytuał, prawda?
A muszę też powiedzieć, że właśnie jeden z synów, najstarszy, już przejmuje tą pałeczkę, sam też przygotowuje, potrafi nam przygotować to danie.
Chciałbym zapytać, bo urodził pan się w Elblągu, ale od bardzo dawna, ponad 20 lat, z górą 20 lat jest pan związany z Olsztynem. Moje takie pytanie, chodzi mi o taką rywalizację między Olsztynem i Elblągiem. Są pewne antagonizmy, prawda, regionalne, co jest najnormalniejszą sprawą, prawda. Jedni kibicują Olimpii Elbląg, tak, inni kibicują Stomilowi Olsztyn. Olimpia Elbląg, mówiąc kolokwialnie, ma sztamy z Legią Warszawa, gdzie nie lubi, gdzie oczywiście to jest pewien sposób, dlaczego się tam kibice po prostu nie lubią Stomilu Olsztyn z Elblągiem. Ale tak, jak będzie pan łaskawy mi powiedzieć, czy w ogóle jest taka rywalizacja, na czym ona ewentualnie polega? No wiadomo, że na pewno jest jakaś pewna forma wtedy, kiedy ten podział administracyjny nastąpił, gdzie miasto Elbląg przestało być miastem wojewódzkim, Olsztyn jest tą stolicą regionu. Jak pan to ocenia? Jest ta rywalizacja? Na jakim polu? Czy ona jest zdrowa rywalizacja, czy to jest taka, czy to jest jakaś forma, no nie powiem nienawiści, ale wrogości jakiejś?
Ja absolutnie tak tego nie postrzegam. Osoby, które znam, które jakby, no, wśród których się wychowałem, które jakby nie dostrzegaliśmy jakby tej kwestii. Naturalnym, gdy mieszkałem jeszcze w Elblągu, to w zasadzie takie naturalne ciążenie było rzeczywiście w stronę Trójmiasta. Jak się chciało pojechać na zakupy, i to nawet nie z powodu niechęci do Olsztyna, tylko że różnicy odległości.
Tylko to jest 60 kilometrów po prostu. Tak.
To było jakby naturalne, że że to było takie ciążenie. Województwo było w Elblągu, więc te kwestie administracyjne były związane z Elblągiem. No ja jakby przeniosłem się do Olsztyna niewiele po zmianach administracyjnych, niewiele czasu po zmianach administracyjnych, więc być może pewne takie antagonizmy, których ja jakby nie miałem okazji ani doświadczyć, ani zaobserwować nawet specjalnie, być może później się wytworzyły, choć mówię, ja do dzisiaj, kiedy jestem tam w gronie swoich znajomych czy w gronie rodziny, no to nie, jakby ten temat jakby nie funkcjonuje zupełnie, żeby tu był jakiś problem. Rywalizacja, jeżeli prowadzi do jakiegoś rozwoju, jeżeli prowadzi do tego, że staramy się o swoje sprawy bardziej, jest i naturalna, i może być obopólnie korzystna. Natomiast gdyby to się miało przerodzić w jakąś wrogość, w jakiś konflikt, no to już by szkodziło.
Konflikt?
Ale mówię, ja jakby nie obserwuję takiego zjawiska. Nie, i nie chciałbym, żeby takie wystąpiło i ja staram się też trochę dlatego podkreślać zarówno to, że jestem elblążaninem, jak i to, że dzisiaj mieszkam i jeżeli to miałoby taki walor, jeżeli to mogłoby w jakiś sposób stanowić o takim no, bliższej więzi tych dwóch ważnych, bardzo ważnych miast w naszym województwie.
To może jest po prostu... Łączy pan dwa środowiska. Historycznie bardzo.
Trudno sobie wyobrazić województwo warmińsko-mazurskie albo bez Olsztyna, albo bez Elbląga, tak mi się wydaje przynajmniej. I dlatego staram się to podkreślać i zależy mi na rozwoju zarówno Olsztyna, jak i Elbląga. Ale oczywiście także wszystkich ważnych ośrodków w naszym województwie.
Czyli, no tak, pan spina nas wszystkich, nasz cały region pod pana tutaj rządami tak naprawdę. Zapytam się, panie wojewodo, projekt ustawy, który jest w Polskim Ładzie, Polski Ład to jest dokument, który ma około 130, to ma 130 stron. Mi chodzi o, jak się ma ten Polski Ład nowy do kultury. Co Polski Ład proponuje kulturze? Bo tam są przeznaczone pieniądze w około 65 miliardów złotych.
I co ludzie kultury mogą z tego naszego polskiego Nowego Ładu wziąć dla siebie? Co ten polski nasz ład zawiera i proponuje ludziom kultury?
No, przede wszystkim chcemy wprowadzić ustawę o zawodzie artysty,
No to jest bardzo, bardzo ważna rzecz.
ponieważ dzisiaj rzeczywistość jest taka, my patrzymy często na artystów przez pryzmat no, gwiazd filmu, gwiazd teatru, gwiazd telewizji, ale obraz artysty jest dużo, jest inny, tak? To widzimy, że około 60% artystów, znaczy osób, które zawodowo zajmują się sztuką, no, posiada dochody poniżej średniej krajowej, czyli poniżej 4000 zł zarabia. 30% z nich zarabia poniżej najniższej krajowej. Tylko około 7% artystów posiada dochody czy zarabia można uznać ich za osoby zamożne, za osoby, które jakby w tym systemie dochodu sobie radzą lepiej niż inni. I stąd propozycje takich zmian, żeby zawarować zawód artysty jako zawodu, z którym wiązałoby się wsparcie, jeśli chodzi o ubezpieczenie społeczne, bo dziś też widzimy to, czy wiemy to o tym, że wielu artystów zwyczajnie nie stać na opłacanie składek emerytalnych i stąd po zakończeniu pracy artystycznej, po przejściu na emeryturę, no jakby pozostają.
Tak. Wiele jest takich przykładów, tak.
Tak, tak. I to chcemy zawrzeć w tej ustawie, która będzie takim wsparciem dla tego środowiska, z kartą artysty też będzie się wiązało szereg różnego rodzaju mniejszych, większych przywilejów, które może trochę jak na zasadzie karty dużej rodziny będą służyły w różnych polach i na różnych obszarach artystom. Chcemy, aby jakby większa grupa artystów no, miała trochę spokojniejszą głowę pracując, tworząc sztukę, wzbogacając nas wszystkich jako wspólnotę, jako społeczeństwo, bo tak chciałbym nas jako Polaków postrzegać jako pewną wspólnotę, którą coś łączy, a wyrazem tego tak najpowszechniej, najlepiej jest właśnie kultura.
Panie wojewodo, na sam koniec chciałem zadać, no, trudno mi przejść obojętnie, gościć pana u siebie i nie zapytać o to, to uważałbym to za grzech zaniechania ze swojej własnej strony. Panie wojewodo, jak pan ocenia sytuację w Teatrze Jaracza? Z punktu widzenia nie tylko widza, ale również i osoby, która no, jest namiestnikiem premiera tutaj w naszym województwie. Pan nie zabiera głosu, nigdy pan nie zabierał głosu. Pan, mówiąc, nie wtrąca się w tę sprawę, ale jako człowiek, który no, obserwuje kulturę, obcuje pan z kulturą, no to jestem przekonany o tym, że mimo to, że pan nie zabiera głosu na ten temat, ma pan swoje zdanie. Ja rozumiem, że to nie jest kompetencja pana wojewody, dlatego pan, tylko pana marszałka, dlatego pan jest bardzo powściągliwy, ale chciałbym pana zapytać właśnie, jak pan tą sytuację w naszym olsztyńskim Teatrze Jaracza ocenia?
No, oczywiście obszar kultury jest jakby ustawowo związany z samorządem województwa. To samorząd województwa jest, tak można powiedzieć, organem współprowadzącym akurat w przypadku Teatru Jaracza. Tak jest, bo jest to jednostka narodowa i tu pan marszałek wspólnie z ministrem kultury w tym obszarze zarządza.
Tak.
Rzeczywiście docierają do mnie sygnały o jakby trudnej sytuacji w teatrze. Wiem, że część tych spraw już jakby jest w sądzie i na tym poziomie jest rozstrzygane, co niewątpliwie nie wpływa dobrze pewnie na pracę w teatrze, nie wpływa dobrze na cały zespół.
Wizerunek.
I no nie chciałbym, żeby taka rzecz się odbiła na pracy artystycznej, nad tym, na czym w zasadzie aktorzy powinni się i zespół teatru powinien się skupić. I no, bardzo zależy mi na tym, żeby te kwestie zostały wyjaśnione, żeby te kwestie zostały w taki sposób rozstrzygnięte, żeby pozwoliły na spokojną, twórczą pracę artystów, którzy no, będą mieli poczucie tego, że są traktowani w należyty sposób.
Bardzo dziękuję, panie wojewodo. Dziękuję za przybycie. Dziękuję, że pan pomimo swojego natłoku zajęć znalazł pan chwilę czasu, żeby ze mną i z naszymi widzami porozmawiać.
Dzisiaj inaugurujemy zresztą rok kulturalny, notabene w Elblągu. Także
Także widzicie Państwo, wszystko, co mówimy w tym programie, nie tylko ma sens, ale wszystko się ze sobą bardzo ładnie łączy. Jeszcze raz moim i Państwa gościem w dzisiejszych rozmowach z kulturą był pan wojewoda warmińsko-mazurski, pan Artur Chojecki. Dziękuję bardzo. Moje uszanowanie, panie wojewodo. Kłaniam się.
bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Państwu.